Witajcie kochani, witam Was serdecznie. Mirosława Pluta z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z taką propozycją, a mianowicie chciałabym zaproponować, podzielić się swoją wiedzą na ten temat, a może ktoś będzie zainteresowany, jaka jest idealna praca dla sportowca. Otóż tak się akurat składa, że ja również jestem sportowcem, byłym sportowcem i mam dla Ciebie na początek takie pytanie. Czy Ty znasz sportowców, którzy teraz jeszcze uprawiają wyczynowo sport, albo na przykład są instruktorami, trenerami i chcieliby zbudować sobie dodatkową nogę biznesową, ponieważ w czasach, jakie teraz nastały, no różnie to bywa, tak? Nie ma stabilizacji. Poza tym jeszcze mam takie jedno pytanie, czy znasz sportowców, którzy na przykład podupadli na zdrowiu i nie mogą teraz wykonywać wyuczonego zawodu, bo na przykład może skończyli studia wyższe i akurat pracują swoim ciałem i jest to dla nich teraz niemożliwe. A jeżeli są jeszcze czynnymi trenerami, to również jest tutaj dzisiaj propozycja, czyli idealna praca dla osoby, która jest no taka trochę może szalona, lubi się często przemieszczać, podróżować. I co miałaby taka osoba robić? Otóż pewnie zadajesz sobie pytanie, co tak naprawdę trzeba robić i z czego są pieniądze. Jeżeli zadajesz sobie teraz takie pytanie, z czego tutaj są pieniądze, to naciśnij łapkę, to będę wiedziała, że akurat myślisz o tym, gdzie tu jest jakiś haczyk. To koniecznie naciśnij łapkę, jak tak teraz uważasz. I moi drodzy, sprawa jest bardzo prosta. Mam do Ciebie pytanie. Kupujesz z pewnością do domu różnego rodzaju produkty. I teraz pytanie, czy jak kupujesz, to czy coś z tego masz, czy zarabiasz z tego pieniądze? Czy producent, który wyprodukował dany towar, czy dzieli się z Tobą zyskiem? No, pewnie popukasz <laughs> teraz, możesz teraz dać brzydką buźkę, tak, jak myślisz, że to jest w ogóle niemożliwe, tak? Albo że tak nie jest, tak? To naciśnij teraz taką buźkę płaczącą na przykład. I na czym to w ogóle wszystko polega? Otóż badania wykazują, że średnio polska rodzina wydaje na środki, które mają zapewnić nam zdrowie i urodę, około 300 do 1000 zł miesięcznie na tego rodzaju produkty. Takie są badania na polskim rynku. No i teraz załóżmy, że to jest na przykład 500 zł, tak? I ty wydajesz 500 zł i co z tego masz? No, Praktycznie nic, tak? A system, w którym ja kupuję produkty, jest tak skonstruowany, że ja kupuję produkty, a producent płaci mi za to, że ja komuś powiem o tym, że to są dobre rzeczy i ktoś będzie sobie kupował również. Czyli, no tak reasumując, jesteś kobietą, byłaś na zakupach, kupiłaś coś fajnego, poleciłaś koleżance, albo jesteś mężczyzną, byłeś w dobrym salonie samochodowym albo u dobrego mechanika i poleciłeś, powiedziałeś, pan Zdzisiek fajnie, fajnie to robi sprawnie i kolega twój poszedł tam i również sobie z tej usługi skorzystał. Czy ten zakład dał ci jakąś z tego premię? Czy masz z tego jakieś korzyści, że na przykład poleciłeś daną restaurację i ktoś poszedł i wypił kawę? Czy dostałeś jakąś gratisową kawę, że 10 osób przyprowadziłeś do tej restauracji? No teraz nie, bo teraz nie można, tak? Ale ile razy już byłeś w danej restauracji, czy coś z tego miałeś? Otóż okazuje się, że nie, tak? Możesz spokojnie smutną buźkę dać, że to jest niemożliwe. A w mojej firmie jest właśnie tak, że jak ja komuś polecę, że to jest coś dobrego, to firma mnie za to wynagradza i dostaje pieniądze, przelew na konto. No i teraz pytanie, chciałbyś tak? To jest po prostu tak proste, że aż niemożliwe, że niektórzy ludzie z tego robią wielkie, wielkie problemy. Że to jest na przykład piramida, tak? No nie jest to piramida, ponieważ jest tutaj obrót towarowy. To jest dokładnie to samo, jakbyś poszedł kupić do sklepu. Tylko nie kupujesz w sklepie, tylko kupujesz to u siebie. Jesteś prosumentem i za to firma ciebie wynagradza. I teraz powiem Ci, dlaczego zaczniesz zarabiać pieniądze. Jak przestaniesz kupować produkty, które są reklamowane w telewizji, a szczególnie zwróć uwagę na produkty, które są reklamowane w bloku reklamowym około godziny 20. To są najdroższe reklamy i tych produktów ja już od dawna nie kupuję, ponieważ to mi się w ogóle nie opłaca, tak? W związku z tym kupuję u siebie i firma mnie za to wynagradza i Tobie też to polecam. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, na czym to polega, jak Ty możesz zacząć zarabiać na kupowaniu, no to pisz koniecznie albo daj chociaż teraz serduszko, to będę wiedziała, że jesteś zainteresowany. I teraz, moi drodzy, dlaczego ja uważam, że sportowcy albo osoby, które są aktywne, chodzą po górach, pływają, uprawiają fitness, no teraz to po cichu, tak, bo nie wolno tak się pokazywać, to dlaczego takie osoby są idealne, żeby tutaj, w takim systemie zacząć zarabiać pieniądze? Pierwsza sprawa to jest taka, że ja też jestem sportowcem i zarabiam w tym systemie pieniądze i jestem na to dowodem, że to się da i są pokaźne przelewy na konto. To jest po pierwsze.
Mogę zaświadczyć swoim doświadczeniem. Druga sprawa to jest taka, że sportowiec zdaje sobie z tego sprawę, że żeby coś osiągnąć, to najpierw trzeba włożyć w to pracę i to wymaga wysiłku i czasu. I sportowiec sobie z tego zdaje sprawę. Moje doświadczenie w pracy już ponad czteroletniej pokazuje mi, że moi współpracownicy bądź klienci to ponad 80% tych osób to są ludzie związani ze sportem, albo trenerzy, albo instruktorzy, nauczyciele wychowania fizycznego, których tu pozdrawiam, ale również są to osoby, które poznałam na siłowni, poznałam na Nordic Walking, albo są to osoby, które chodzą na różnego rodzaju aktywności i zostały przez kogoś poznane. Także to jest ponad 80% osób, które uprawiają sport, albo czasami są to byli sportowcy, którzy już teraz nie uprawiają, mają inne zawody, ale to są te dusze, takie wiedzące, że to najpierw trzeba porządny trening zrobić i przede wszystkim każdy sportowiec o tym wie, że najpierw trzeba zrobić rozgrzewkę i to jest w niektórych sportach, na przykład w sportach walki jest to zdecydowana większość treningu, to jest rozgrzewka. 30 minut to co najmniej, jeżeli trening trwa półtorej godziny, to 30 minut jest ponad 30 minut rozgrzewki. Czyli to jest około 40% samego czasu, czyli przygotowanie do tego, żeby w ogóle cokolwiek na tym treningu zrobić. To jest czyli rozgrzewka, później mamy ten trening. Po treningu, po takim cyklu mamy odnowę biologiczną, mamy relaksację, ale przychodzi też okres startowy, gdzie są wielkie osiągnięcia, gdzie są sukcesy, gdzie wychodzimy na scenę, gdzie dostajemy odznaczenia, kwiaty, jesteśmy po prostu uznani za naszą pracę. I teraz dlaczego uważam, że to jest doskonała praca dla sportowca? Ponieważ sportowcy uwielbiają błyszczeć i chcą być doceniani i <laughs> wiedzą, jak to jest dostawać medale i jakie to jest wszystko piękne, kiedy ktoś nas docenia za swoją pracę. I tu właśnie w tej pracy, którą ja wykonuję, właśnie tak się dzieje. I to uznanie to jest coś takiego, dlaczego ludzie pracują w danej firmie, a odchodzą z innej firmy, nawet jeżeli mają dobre wynagrodzenie, bo nie mają uznania. I to uznanie to jest taka jedna z potrzeb, najwyższa potrzeba, jeżeli mówimy o naszej aktywności zawodowej, że chcemy, żeby nas po prostu szanowano i żebyśmy byli uznani w tej pracy. I ta właśnie, którą ja wykonuję, właśnie taka jest i bardzo docenia ludzi i dlatego jestem tak podekscytowana, ponieważ wiem, co mówię, bo sama to wielokrotnie już przeżyłam.
W związku z tym, jeżeli znasz osobę, która chciałaby zarobić dodatkowe pieniądze, albo ma takie cechy właśnie, że wie o tym, że najpierw trzeba dużo włożyć pracy, a dopiero wtedy są efekty i przede wszystkim chciałaby zmienić producenta i nie kupować tych produktów, które są reklamowane w telewizji, tylko zmienić producenta i zacząć zarabiać na tym, że robisz zakupy u siebie, to koniecznie zgłoś się do mnie, napisz, daj serduszko, udostępnij ten materiał. Ja czekam oczywiście na priv, ale możesz też napisać do osoby, która Cię zaprosiła dzisiaj na to spotkanie, bądź oglądasz z odtworzenia. Także cały czas jestem do Twojej dyspozycji. Serdecznie pozdrawiam. Z kim się nie będę widziała, to oczywiście życzę Wam radosnych świąt, żeby były pogodne. Miejcie dobrą nadzieję. Zawsze, zawsze po burzy przychodzi słońce. Zawsze tak jest i nie zmieni się to nigdy. Także moi drodzy, do usłyszenia. Czekam oczywiście na priv. Pa, cześć.